Odchodzenie od silników spalinowych tak naprawdę powoduje dla nas, dla dystrybutorów, zmianę w jakimś stopniu swojej strategii dystrybucji i musimy po prostu wziąć pod uwagę ten nowy asortyment, który będzie brany pod uwagę. No ja myślę, że z tego, co też słyszymy, te samochody elektryczne mają gdzieś mniej więcej mieć zaledwie 25% tych części, które w tej chwili mają konwencjonalne samochody. W związku z tym jest to ogromna zmiana i tak naprawdę musimy w jakimś stopniu przeskalować swoją działalność i zastanowić się nad tym, jak będziemy mogli w dalszym ciągu zarabiać na tym pieniądze. To jest ogromne na pewno wyzwanie i zagrożenie, ale my staramy się jakby patrzeć na to optymistycznie pod tym kątem, że jeżeli będziemy mieć czas na to, żeby zrobić sobie tę transformację, to jestem przekonany, że sobie poradzimy, bo też dużo tutaj było mówione a propos tego, jak polski rynek przez te ostatnie 30 lat funkcjonuje i no cóż, na porównaniu, czy też porównując nas do dojrzałych już gospodarek, dajemy sobie naprawdę świetnie radę w tym krótkim okresie, o jakim mówimy. Na pewno inwestycje potrzebne są w sprzęt. Mówimy tutaj o sprzęcie warsztatowym, o diagnostyce, o tym wszystkim, co tak naprawdę te samochody przyszłości będą tak naprawdę wymagały od ludzi, którzy będą je obsługiwać. Więc jakby my z pozycji dystrybutora już w tej chwili bardzo mocno pracujemy nad tym, żeby nasi klienci i klienci naszych klientów mieli jak najlepszy dostęp do tego typu rozwiązań, żeby mieli też dostęp do wiedzy, czyli tutaj jakby kwestie szkoleń, bo nie zapominajmy, że tak naprawdę jeżeli nie pójdziemy do przodu, to zostaną nam tylko i wyłącznie bardzo, ale to bardzo funkcje, z których myślę, że większość w tym rynku nie wyżyje. To znaczy, nie wiem, wymiana tylko klocków hamulcowych czy oleju, to jest za mało w sytuacji, kiedy mamy tak skomplikowane te nowoczesne pojazdy i też jakby jest tam ogromna okazja do po prostu zrobienia fajnego biznesu na tym.